No i dalej arbuziki sobie rosną. Można i tak, jak to ktoś powiedział. Można się tak zająć uprawą. Dlatego mój kanał nazwałem Ogród Inaczej. O, taki miszmasz wszędzie. Zostawiłem, żeby pokazać też papryki. Jest to odmiana ostra. Także z samego dołu już zebrałem. A tutaj jeszcze sobie rosną. Tak zostawiam, żeby porosły troszkę większe. Już moja żona próbowała, rzeczywiście są ostre te papryki. A arbuziki sobie co większe wędrują do hamaczków. Tak na prędce zrobione. Tu ten pierwszy gigant. O, i tamten już chyba dogonił. O, tamten z tyłu się jakby zatrzymał we wzroście, ale ten jest bardzo duży. I to na tyle na dziś.